Jak leciutko?
Letko, letko.
To znaczy? No nie, no proszę pana.
Czemu pani próbuje obrabować ludzi?
Co? To są oszczerstwa, proszę
Ten baseball to na pewno obciążenie, czy do bicia ludzi?
Czy pani... Ja jeszcze do pani pytanko. Ja jeszcze miałbym pytanko.
pana.
Pamięta pani, spotkaliśmy się ostatni raz tam w sklepie alkoholowym, prawda?
No i padał deszcz, tak?
Tak. I pani
No.
Tak.
powiedziała, no to ja jeszcze przeczekam, aż przestanie padać, tak?
No.
Przestało padać i dostaliśmy zgłoszenie o napad na kasetkę.
Ale ja stamtąd odeszłam.
Czyli pani wyszła, jak jednak padało.
No, można tak powiedzieć, jak już robiło, tak. No co?
No to nie wiem, jak mamy panią potraktować. Wszystko nam wskazuje, że to jednak pani.
I jeszcze napad na obywatela i opis sprawcy łudząco podobny do pani, łudząco.
No jakiego obywatela? Proszę pana.
<laughs> Nawet ktoś pani za rączku.
No to ktoś się pode mnie podszywa, no ja tutaj cały czas... Tak.
Nawet opisali pani koszulę w kratkę.
Nie, to jest, proszę pana, niemożliwe przecież.
No. No, niemożliwe jednak, nawet w okularach opisali w czarnych.
No nie może... No proszę pana, no niemożliwe.
No, jednak ktoś panią przyuważył.
Możliwe, no. A jednak tu stoimy, jest to możliwe.
No nie, bo panowie akurat jechali sobie gdzieś tam prosto i nagle złamali.
Ale to jechalibyśmy tak o nas na tych?
To ja nie wiem.
Na światłach?
A to ja nie wiem, proszę pana, ale
A tamta pani by była kolejną ofiarą, gdyby nie my.
tak, na pewno, proszę pana. Na pewno, na pewno.
To przyznaje się pani, czy nie po dobroci?
Nie przyznaj, proszę pana, ja się do niczego nie przyznaję, nic nie zrobiłam.
Wątpię.
Ale jak wątpię? No,
Biega pani z tym baseballem, straszy pani ludzi, próbuje pani okraść.
no bo mówię, jak straszy nikogo. Ale ja, no,
Nie, no, a widziała pani dużo osób z baseballem? Biegających.
no, widziałam kilka.
Tak?
Ale dużo.
A po co pani baseball tak właściwie?
Proszę pana, a nie wie pan, że noszenie dodatkowego obciążenia na plecach pomaga na mięśnie?
A to nie może sobie pani założyć plecaka?
Od kiedy to?
Nie, bo
A od kiedy to?
<laughs> kupiłam plecak i mi się cały czas rączki uruchamiają.
Nie, od kiedy? Nie wiem, bo to już ciekawi mnie. Obciążenie na plecach tak pomaga, tak?
No, no tak, tak, ale mi się rączki...
A mi się wydaje, że szkodzi, kręgosłupowi.
A na co?
Nie, to się panu wydaje.
I powoduje skoliozę.
Nie, no to się panu wydaje na pewno, no.
Na pewno się panom wydaje. Skoliozę to ja już mam, to pierwsze.
Dobra, ja wykonam jeden telefon.
No to pani sobie tego nie wyleczy.
No nie wyleczę, ale przynajmniej mogę, wie pan, też łopatki mi odstają trochę.
Jak pani ma na imię?
Lepsze pani wychodzi na kawę, z naszym sierżantem.
Jak? Jak kim?
Pani
Z kim? Z kim? Z kim?
Z Kostedem.
Ale no i co?
z Paulem. Pani z nim wychodzi i takie rzeczy.
Ale jakie?
Pani dobrze wie, że on jest funkcjonariuszem.
Ale proszę pana, ja nic nie zrobiłam, no.
I co? No nie, ale załóżmy, że on by... Nie, załóżmy, żeby doszło już do skutku, tak? Żebyście już się poznali tak bardziej i byście byli. I co? Pani by wracała z łupem do domu, tak?
Ale jakim łupem, co pan opowiada?
A on by wychodził na zmianę do pracy.
<laughs> Ale jakim łupem, no pan...
Nie, ale jak sobie to pani wyobraża?
Ale proszę pana, no jakim łupem, no.
To teoretycznie, czysto teoretycznie.
No nie.
Ale co nie?
Nie, nie byłoby żadnego
Co nie?
A,
łupu.
nie byłoby.
No nie.
Czyli pani nawet nie umie okraść.
A ile ma pani gotówki przy sobie?
A pan umie? Gotówki.
A może brudnych pieniędzy ile ma pani? Takie pytanie zadam.
Jakich brudnych? Nie wiem, co to są brudne pieniądze, proszę pana.
To są nieopodatkowana gotówka, która została prawdopodobnie ukradziona, albo narkotyki.
Ej, no,
Tego się na to się nie mówi brudna.
aha.
Kolego Twisty.
A to nie wiem, proszę pana, bo ja takich, że tak powiem, tutaj substancji nie zażywam, nie? To jakby nie wiem, co to są narkotyki. Piję dużo kawy, to fakt. Piję dużo coli też.
My nie mamy pieniędzy. Nie mamy dostępu do płat.
Nie no, ale dostałem takie zgłoszenie.
Nie no, proszę pana, to ja takich pieniędzy nie posiadam. A poza tym trochę się śpieszę. No niech panowie.
A czym pani się zajmuje, jakbym mógł się zapytać?
Ja wyprowadzałam pieski na spacer.
To gdzie pani ma pieska?
No, odprowadziłam do domu.
Którego?
Jaka rasa?
I jakiś mały.
Podjedziemy zapytać, zapraszam do radiowozów. Do którego domku?
Nie, bo kobieta do pracy pojechała.
No, sprawdzimy. Który domek?
A ja nie wiem, gdzie ona pracuje. No co się pan pójdzie psa zapytać?
Nie, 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 do domu.
Da się pan...
Zobaczymy tylko, czy pies jest przez okno.
Ale pan się pójdzie zapytać psa, czy jest w domu.
Nie, podjedziemy do domu, może akurat będzie.
No ale jej nie ma, bo poszła do pracy, proszę pana.
Może wróciła.
Ale może pies będzie na podwórku biegał.
Ale pies został raczej.
Ale no i co? I psa się pan zapyta.
Zapytam.
No proszę pana,
Jak da głos, to da głos.
proszę pana. Pies nawet pana nie zrozumie, niech pan będzie trochę poważny, no.
No dobrze, no to pan powie, gdzie ten dom.
Jesteśmy wszyscy psami, dogadamy się.
Pani powie, gdzie ten dom. Ja nie, ja akurat nie jest.
To już jest chyba obraza munduru, tak mi się wydaje.
Oj.
<laughs>
No właśnie.
Kurczę, ale tak to jest przytoczne
No właśnie, chyba mandat.
Dobra,
powiedzenie na nas.
Chyba mandat.
To jest przytoczne powiedzenie na nas, takie potoczne.
idziesz do auta. Za karę idziesz do kąta i idziesz do auta. Za karę.
Dobrze.
A ty też.
<laughs>
Za tą brudną gotówkę to ty też idź do auta.
Ale
Co? Chciałem z pani po prostu, <laughs> chciałem z pani wyciągnąć.
<laughs> Idź do auta, na tył. Nie, nie, przesadziłeś, zostanę tu
No,
Dawaj do auta, Twisty.
szeryfem.
chciałem z pani wyciągnąć jakieś informacje, no ale nie jestem w stanie, tak?
Twisty do auta, chodź ze mną. Ja poszedłem do kąta.
Do auta, do kąta.
No naprawdę, sierżancie.
no i dobrze, i takich funkcjonariuszy to ja bardzo szanuję, proszę pana.
Ale pani i tak będzie zaraz zatrzymana, to ja nie wiem, co
Nie,
<laughs>
pani mi tu...
Wysadzamy wieśniaka i bierzemy panią do radiowozu i na komendę.
nie no, proszę pana, ale proszę pana.
Jakiego wieśniaka? Dobra, nie, ty to już się tam nie odzywaj.
Dobrze, przepraszam. Wsadzamy wieśniaka.
Nie no, nie no, proszę pana,
<laughs>
Ale to nie... Już pani powiedziała tak z 3 razy, proszę pana.
proszę pana,
Słucham.
no proszę pana, no bo ktoś panu ciągle przerywa i się pan z rozmowy wybija.
Twisty, wracaj do kąta.
I ja nie mogę dokończyć swojej sentencji, tak?
No teraz nikt nie przerywa. Śmiało.
Mogę? Mogę, tak?
No może pani, no.
Mówić, no, dobra.
Ale my czekamy.
Aha, no to fantastycznie, piękny dzisiaj dzień, prawda?
Idealny na rabunek, nie?
Nie. Idealny, żeby zatrzymywać uprawiających sport przechodniów. O, i macie pewnie panowie wyzwanie, więc życzę.
Nie, nie mamy, spokojnie. Aktualnie mieliśmy tutaj.
Aha, no to już nie macie. Także te, no.
Mi się wydaje, że
Ja.
A pan w szeryfie w mieście jest?
dalej mamy. Tak.
Aha. A to coś nowego, bo wy chyba na Sandy tam jesteście, nie?
Na paleto.
Mamy stację na Paleto, patrolujemy całe hrabstwo Blake Country, ale również miasto Los Santos.
A, a, o, to fajnie. To fajnie, od razu czuję się bezpieczniej. Pana to chyba pierwszy raz widzę, tak mówiąc szczerze.
No tak, ja funkcjonariuszem w tych rejonach to jestem od jakichś 2 godzin, 3. W porywach.
Aha, Aha, dobra. No to panowie,
Dobra, to jak? Czy pani się przyzna?
ale co jeszcze raz?
No weźmiemy panią na przesłuchanie.
Nie, no proszę pana. Ja myślę, że pogoda sprzyja.
No jednak, no.
Zrobimy sobie wspólnie taki jakiś fajny jogging, nie?
Piknik?
Pani to mili, nie?
Piknik?
Tak?
To będziemy biegać.
Tak, tak, no biegniemy.
Tak, dobra, biegniemy.
Będziemy biegać. Będziemy biegać.
No,
To 10 sekund.
Dobra, dobra, gdzie?
biegniemy, proszę pana Gęsiego.
No, tylko...
Gdzie?
No.
Czy pani właśnie próbuje uciec z miejsca kontroli?
Nie, biegniemy, biegniemy wzdłuż, ja nie uciekam.
Ej, pani ucieka z miejsca...
Ja nie uciekam, proszę pana. Nie, tu sobie biegniemy, o tu.
Jogging, jogging.
Tu po schodkach. No ale pana, o dobra, a gdzie reszta? A gdzie reszta? Proszę pana.
Inni nie chcą biegać, inni nie chcą biegać, trzeba do nich wrócić.
Dlaczego? Dlaczego nie chcą?
No bo nie chcą biegać. Trzeba wrócić.
No, nie, no, są niezdyscyplinowani, proszę pana.
No nie no, trzeba po nich wrócić.
Stój.
Biegnę.
Stój.
Biegniemy, ale moment, moment.
Stój, departament szeryfa.
Pana. Momencik.
Wybiega na główną ulicę przy Małej Wenecji. Próbowała przeskoczyć przez płot, wraca do was.
Ale moment, proszę pana, moment. Ja muszę odebrać ważny telefon. Ja muszę coś odebrać. To jest kwestia życia i śmierci.
Skaczemy sobie w kółko.
Ale to jest kwestia życia i śmierci, proszę pana.
No biegniemy teraz do głównej, do wody, w stronę wody. I alejkami będziemy.
Proszę pana, kwestia życia i śmierci.
Z powrotem do głównej alejki.
Ja umrę, jak tego nie odbiorę.
Zatrzymać.
Ja umrę. Proszę pana.
Tak. Od razu. I do wody z powrotem biegniemy.
Serce mi pęknie. Dobra. Dobra, proszę.
Stój.
Ale dobrze. O.
Palenie.
No dobra, ale ja muszę odebrać telefon.
Dociskam kolanem i zakuwam lewa, prawa, a jednak nie wyszło.
Nie udało się panu, niestety. Ale ja muszę...
Pani się zatrzyma. Pani się zatrzyma.
Ale dobrze, dobrze, proszę pana.
Droga pani, będziemy musieli użyć...
No dobrze, ale dobrze, nie, spokojnie, ale spokojnie, dobrze, spokojnie, ja się zatrzymam, ale muszę pewien telefon odebrać.
Środku przymusu bezpośredniego. O kurwa!
Miasto.
Jak mi pozwolicie telefon, telefon, to ten.
Nie używacie tej zero, ona jest przy wodzie.
Nie użyjemy tasera, nie planujemy, ale już Twisty w ręku miał. Miałem w
Wiązałem w biegu. Nie kłam. Pani, podwózka, podwózka, darmowa.
Nie, proszę pana. Ja nie chcę.
Uciekniemy przed nimi na sygnałach. Obiecuję.
No i zostawiaj mnie.
Proszę pana, ja muszę odebrać ten telefon. Ja muszę odebrać. O Jezu, jak mnie nogi bolą, zaraz skurczu dostanę.
You knew traffic was gonna be bad. Why didn't you plan ahead of time?
Ale ja muszę odebrać ten telefon, rozumie pan? Ja muszę.
Da, no gonię. Nie, no cały czas tą samą stronę, teraz skręciła w prawo.
I want to come home. Los Santos is a shitty city.
Chyba teraz do tego tunelu.
Ale panowie, no! Ale panowie!
Stój!
Ale ja muszę odebrać ten telefon, rozumie pan?
Zawracamy. Stój. Stój.
Ja już nie mam siły.
My też nie mamy sił. Proszę się zatrzymać.
Nie mam siły, bo zostanę w skurczu.
O.
Proszę pana, wy mnie posądzacie nie wiadomo co, naprawdę, nic nie zrobiłam.
Hop. Proszę wyjść z wody, proszę wyjść z wody.
Ale ja nic nie zrobiłam.
Proszę wyjść z wody, no to proszę wyjść z wody.
Ale ja nic nie zrobiłam.
Obalenie!
Ła.
Ujął!
O. Dociskam ale...
Dociskamy, dociskamy i lewa, prawa.
No ale ja nic nie zrobiłam, rozumie pan?
Suspect in custody. Zapraszamy.
Czy? Co, że co? Proszę pana.
Tak jak ona teraz ma stąd wypłynąć? Nie przejdziemy tym.
Damy radę, ho.
Nie da rady wypłynąć tutaj.
O.
No i chyba trzeba, nie wiem.
Jak nie my, to kto?
Rozkuć, żeby nie ryzykować życiem.
No suspect in custody, potrzebna jednostka transportowa.
O!
I po co pływasz, jak możesz przejść?
Nie mogłem przejść.
No mamy ją zakutą.
No nie no, my ją wydostajemy i będziemy trzeba transportować tam na brzeg, nie? Przy sklepie monopolowym.
I po co to? Po co to?
Ale co, po co to?
No idzie pani.
Po co to? Wy mnie dręczycie po prostu, no. No panowie, to jest zupełnie niepoważne z waszej strony.
<laughs>
Wygraliśmy ustawkę 4 na 1.
Może.
Oj, chuj.
Się utopi.
Przejdziemy tędy, okej.
Topiła.